Drodzy, moi drodzy, zaczynamy omówienie trendów pogodowych na kolejne dni. To do soboty kolejnej. Zobaczymy, co tutaj w pogodzie będzie się działo. Przede wszystkim pierwsza podstawowa rzecz jest taka, że będzie hmm, cieplej. Będzie ciepło. Ba! Można by powiedzieć, że lokalnie będzie naprawdę bardzo ciepło. Nie, nie powiem, że to grudzień. Raczej to może być hmm, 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 listopad? Z drugiej strony jednak będzie bardzo silny wiatr, będą występowały też burze, tak? Brzmi jak pogoda na grudzień? Niekoniecznie. To zapraszam, zobaczmy, dlaczego taka pogoda ma być, co tutaj się dzieje. Zacznijmy, moi drodzy, od niedzieli. W przypadku niedzieli będziemy mieli pogodę niżową, niżową szczególnie w Polsce północnej, w Polsce północno-wschodniej również opady będą występowały na zachodzie Europy wyż. Wyże będą tam dominować przez dłuższy okres czasu, natomiast niże w dużej ilości znajdować się będą na północ od Polski, przede wszystkim nad Islandią. Jeden z tych niży przyniesie nam bardzo silne porywy wiatru w poniedziałek, ale o poniedziałku oczywiście za chwilę. W przypadku niedzieli jeszcze, jeszcze na początku dosyć chłodno w Polsce Wschodniej, ale następnie będziemy mieli napływ cieplejszych mas powietrza. To ciepłe powietrze docierać będzie między innymi do Polski, do Polski centralnej. Związane to będzie oczywiście z przemieszczaniem się i z wyżem, który będzie znajdował się nad Hiszpanią oraz z niżami, które będą przemieszczały się w kierunku południowo-wschodnim i te ciepłe powietrze będzie zaciągane między innymi do Polski. Jeśli chodzi natomiast o porywy wiatru, no to w niedzielę już się zacznie to silniejsze wietrzenie tak zwane, a więc będą przemieszczały się fale z silniejszymi porywami wiatru, przy czym będzie to na razie od czterdziestu do pięćdziesięciu bądź sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, oczywiście najmocniej na wybrzeżu. Zupełnie inna sytuacja na północ od naszych granic, tamte porywy wiatru będą zdecydowanie silniejsze. No i cóż, jeśli chodzi o niedzielę, tak jak wspominałem, strefy opadowe będą przemieszczać się przez Polskę. Na początku opady marznącego deszczu ze śniegiem bądź śniegu, następnie to wszystko będzie przechodziło w opady deszczu. Jeśli chodzi o temperatury, to tutaj będziemy mieli już powolne, ale jednak ocieplenie od Polski zachodniej. Te temperatury zaczną wzrastać do czterech bądź sześciu stopni Celsjusza. W Polsce południowej i wschodniej jeszcze będzie chłodniej. No i porywy wiatru w przypadku niedzieli jeszcze niezbyt silne, od czterdziestu do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę może powiać na wybrzeżu. Przejdźmy do kolejnego dnia. W przypadku poniedziałku, tak jak wspominałem w poprzednich materiałach, na, przez Polskę i na północ będzie przemieszczała się strefa zatoki niskiego ciśnienia, bardzo ostrej zatoki niskiego ciśnienia, która w końcu utworzy niż dziewięćset siedemdziesiąt osiem hektopaskali. Na południowym zachodzie Europy będą wyże. Różnica ciśnień między niżem a wyżem spowoduje bardzo silne porywy wiatru. To będzie zdecydowanie bardzo niebezpieczny dzień, ale również bardzo ciepły, ponieważ w poniedziałek temperatury wzrosną nam jeszcze mocniej i będziemy mogli zauważyć, że temperatury szczególnie w Polsce południowej, południowo-wschodniej i zachodniej no, mogą być na całkiem wysokim poziomie. Ta strefa ciepłego powietrza wypchnie z Europy całkowicie chłód. Tak to wygląda w poniedziałek i sprawdźmy porywy wiatru w Europie. W poniedziałek bardzo dynamiczna pogoda na północ od Węgier, Austrii, Rumunii. W Polsce również bardzo silne porywy wiatru. Nad Morzem Bałtyckim, nad Morzem Północnym, w Wielkiej Brytanii, na Wyspach Brytyjskich ogólnie wiać będzie naprawdę, naprawdę mocno. Pogoda w poniedziałek sama w sobie to znów kolejne strefy opadowe, dynamicznie możliwe burze w Polsce północno-wschodniej, opady przede wszystkim deszczu i zdecydowanie już wyższe temperatury od ośmiu do dziesięciu stopni Celsjusza. W górach mogą być temperatury na poziomie dwóch, trzech bądź czterech stopni Celsjusza. W Polsce centralnej i, po, i szczególnie w Polsce zachodniej do ośmiu bądź dziesięciu stopni Celsjusza, więc tam no, te temperatury będą zdecydowanie wyższe. W przypadku wiatru, no to już zdecydowanie mocniej będzie wiać w Polsce północno-wschodniej i północnej, tam do stu bądź nawet stu dziesięciu kilometrów na godzinę i tu sytuacja będzie bardzo niebezpieczna. W Polsce zachodniej i południowej od trzydziestu do pięćdziesięciu bądź sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Przejdźmy zatem do wtorku. We wtorek będzie chwilowe uspokojenie aury. Niże będą przemieszczać się dalej ścieżką przez Finlandię w kierunku chociażby Rosji, dziewięćset osiemdziesiąt jeden hektopaskali. My dostaniemy się troszkę bardziej pod wpływ wyżów znajdujących się na zachód od naszych granic, ale mimo wszystko będziemy nadal tutaj na takim bardzo, bardzo mocnej różnicy barycznej między chociażby Niemcami a Estonią. To będzie powodowało, że we wtorek nadal będą występowały bardzo silne porywy wiatru. Dobra, to sobie zmniejszymy. I tak, temperatury we wtorek nadal dosyć wysokie jak na nasz obszar, siedem osiem stopni Celsjusza. Generalnie cała Europa zachodnia, centralna z tymi dosyć wysokimi temperaturami jak na tą porę. Mróz wypchnięty na północ do Norwegii, Szwecji oraz w kierunku Rosji. Sprawdźmy, jak to będzie wyglądało pod kątem porywów wiatru i tutaj, tak jak wspominałem, we wtorek te porywy od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, na wybrzeżu sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, generalnie w pasie wokół tego niżu, który będzie oddalał się od naszych granic.
Te porywy wiatru mogą być dosyć silne. Sprawdźmy sobie, jak będzie wyglądała we wtorek pogoda i tutaj już przechodzimy właśnie do wtorku. W przypadku wtorku nadal strefy opadowe będą wędrować z Polski północno-zachodniej przez Polskę centralną, południowo-wschodnią. Opady deszczu w górach, opady marznącego deszczu. Generalnie odwilż. Tam, gdzie jeszcze był jakikolwiek śnieg, powinien zacząć się on topić. Jedynie w górach powinien jeszcze on zostać na jakimkolwiek poziomie, ale też jego ilość będzie tam malała. Z racji tego, że temperatury też będą nadal wysokie, od sześciu do ośmiu stopni Celsjusza w Polsce północnej, zachodniej, centralnej, południowej, w górach na Podhalu od jednego do trzech stopni Celsjusza, w wyższych partiach gór minus jeden, minus dwa stopnie Celsjusza. Porywy wiatru jeszcze silne od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu bądź siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, ale mimo wszystko tu już ta sytuacja pogodowa zacznie się mniej więcej uspokajać. Przejdźmy do środy. W środę dostaniemy się w pole oddziaływania wyżów. Będzie to klin wysokiego ciśnienia między dwoma obszarami, między niżem znajdującym się daleko na północ, między Islandią, Wielką Brytanią a Norwegią, dziewięćset sześćdziesiąt osiem hektopaskali. No i cóż, między kolejnym niżem, który będzie oddalał się od naszych granic. Więc w środę delikatnie poprawa pogody. Jeśli chodzi natomiast o temperatury, no to w przypadku środy nadal podobna sytuacja, bo niż wędrujący sobie tutaj na północ od naszych granic, na północny zachód od naszych granic, nad Morzem Północnym będzie powodował zaciąganie da, cały czas tych cieplejszych mas powietrza i te cieplejsze masy powietrza będą docierały między innymi do Francji, Hiszpanii, Niemiec, ale też Polski i to będzie powodowało właśnie te wyższe temperatury. Jeśli chodzi natomiast o porywy wiatru, to w środę będziemy mieli bardzo silne porywy wiatru, ale nie u nas. Nie u nas, tylko właśnie nad em, Wielką Brytanią. Tam może wiać naprawdę mocno, również nad Szkocją, również nad Morzem Północnym. W przypadku Polski te porywy powinny być słabsze. Tutaj generalnie sobie na chwilę od tych silnych porywów wiatru po prostu odpoczniemy. Sprawdźmy, jak to będzie wyglądało jeszcze w przypadku samej Polski. No i zaczniemy oczywiście od opadów. I cóż, środa. No cóż, troszeczkę lepsza pogoda, mniej opadów, opady przede wszystkim przelotne, temperatury nadal na dosyć wysokim poziomie, od sześciu do siedmiu bądź ośmiu stopni Celsjusza, pokrywa śnieżna będzie cały czas malała również w górach, no i te porywy wiatru powinny być już słabsze, od trzydziestu do czterdziestu kilometrów na godzinę. Przejdźmy zatem do kolejnego dnia, mniej więcej sprawdźmy, jak będzie wyglądał czwartek.
W przypadku czwartku znów niże zbliżą się do naszych granic od zachodu z bardzo niskim ciśnieniem. dziewięćset siedemdziesiąt osiem hektopaskali nad Wielką Brytanią. Tu również widzimy nad Morzem Północnym dziewięćset sześćdziesiąt jeden hektopaskali. Nad Polską różnica ciśnień znów wzrośnie i to znów spowoduje wzrost prędkości wiatru. Wyże znajdować się będą na południu Europy. No, ta sytuacja będzie powodowała, że cóż, zrobi się cieplej przede wszystkim, zrobi się bardzo ciepło nad Polską. Niektóre wyliczenia modeli numerycznych mówią, że te temperatury wzrosną do czternastu bądź piętnastu stopni Celsjusza, więc będzie to no, już zdecydowanie bardziej ciepło. Jeśli chodzi natomiast o porywy wiatru, no to w przypadku czwartku znów zacznie wzrastać prędkość wiatru, ale to w czwartek wieczorem i w nocy z czwartku na piątek. Więc będziemy mieli tutaj jeszcze sytuację taką dosyć w miarę spokojną, no ale sprawdźmy, jak to może wyglądać w czwartek. W przypadku czwartku kolejny front atmosferyczny od zachodu, opady deszczu nie powinny być zbyt silne, ale będą występowały temperatury do czternastu bądź piętnastu stopni Celsjusza w Polsce południowej. Tam będzie zdecydowanie cieplej. No i to znów będzie powodowało, że ta pokrywa śnieżna będzie dalej się topić. No i w czwartek od czterdziestu do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę w porywach wiatru. Tak to, moi drodzy, mniej więcej wygląda na kolejne dni. Zimy nie było widać i nie widać i raczej widać nie. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do subskrypcji kanału. Możesz wesprzeć naszą pracę poprzez opcję Wspieraj na YouTubie, poprzez zostanie patronem naszego kanału, bądź poprzez postawienie kawy. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. Bądź na bieżąco z pogodą. Zainstaluj aplikację Monitor Burz na swoim telefonie i nie daj się pogodzie zaskoczyć.